Chcemy być tam. Zawsze tam, gdzie ty, być tam. Zawsze tam, gdzie ty, być tam.
Śmiało, dzięki Vectrze nie musi się pan rozstawać z ulubioną rozrywką.
Yeah!
Zabierz ze sobą TV Smart i spraw, że rozrywka będzie zawsze tam, gdzie ty. Teraz z internetem światłowodowym tylko za 69,99. Zadzwoń lub wejdź na vectra.pl.
Sprawdź super ofertę w składach budowlanych Wesołek. Szeroki wybór kostki brukowej renomowanej firmy Drogbruk. Przy zakupie kostki projekt gratis. O szczegóły zapytaj sprzedawcę. Materiały budowlane Wesołek. Od fundamentów po dach.
Ponadczasowe, fantazyjne oraz praktyczne atestowane szkło bezpieczne. Szklane panele laminowane to idealne rozwiązanie dla wszystkich, którzy cenią sobie piękno połączone z funkcjonalnością. Panele szklane firmy Max Plus z trwałą grafiką stanowią doskonałą dekorację w domu lub w biurze i niebanalnie ożywią każde wnętrze. Max Plus to także wydruki wielkoformatowe, między innymi tapety 3D. Wykwalifikowany zespół zapewnia pomiar, projekt oraz montaż u Ciebie w domu. Max Plus, agencja reklamowa, ulica Pułaskiego 31, Kalisz.
Nowoczesna flota pojazdów, gwarancja bezpieczeństwa i wygody. PKS Kalisz oferuje wynajem autokarów na każdą okazję. Organizujemy przewozy zbiorowe pracowników, wyjazdy rodzinne, wycieczki i delegacje. Oferujemy wynajem dużych pojazdów jak nowoczesne i klimatyzowane Volvo czy MAN na 50 osób, jak i mniejsze busy jak Isuzu dla 30 pasażerów. A w związku z rozwojem naszych usług ciągle poszerzamy nasz zespół. Szukamy kierowców w pełnym wymiarze pracy lub takich, którzy szukają dodatkowego zajęcia. Oferujemy stabilne zatrudnienie i atrakcyjne wynagrodzenie.
Jest poniedziałek, 21 lutego, Agnieszka Giesz. Dzień dobry, zaczynamy nowy tydzień z wiadomościami z Kalisza i regionu. Oto tematy dnia.
O włos od wojny na Ukrainie miasto wyznacza obiekty dla ewentualnych uchodźców. Jak sytuację oceniają mieszkańcy Kalisza?
Tak, trochę boję się.
Ma pani tam swoich bliskich?
Mam bliskich, mam córkę, mam wnuki.
Ten Putin co wyprawia, to się świat boski. No przecież jak wojna nam się tu sypnie, no to w pale się nie mieści.
To nie koniec wichur. Antonina i Bibi rozpędzą wiatr do 90 km na godzinę. Odszedł wielki znawca historii Kalisza. Nie żyje Jerzy Aleksander Split. Filmowy Kalisz, prapremiera Mojego długu.
Jelka mówi, ale ty jesteś teraz normalny. Tylko że ja jestem kilkanaście lat na wolności. Po 50 założyłem rodzinę, mam trójkę dzieci.
Dziękuję wam, bo jesteście Kaliszanami, a dzięki Kaliszowi ten film powstał.
Dla mnie najważniejsze jest to, że ten obiekt, który od 2015 roku stał nieużytkowany, dostał drugie życie dzięki ekipie tego filmu.
Że jestem pod wrażeniem.
Sytuację na wschodzie obserwuje cały świat. Jeśli Rosja zaatakuje Ukrainę, to konsekwencje tej agresji będą odczuwalne daleko szerzej niż tylko u naszych wschodnich sąsiadów. Dlatego w Polsce wszystkie samorządy już przygotowują się na wypadek przyjęcia uchodźców z Ukrainy. Tak też jest i w Kaliszu, w którym i bez wojny żyje kilka tysięcy Ukraińców.
Żyją i pracują tutaj, ale w takiej sytuacji myślami są w swojej ojczyźnie.
Rozmawiamy o sytuacji właśnie na Ukrainie. Czy obawia się pani tego wszystkiego?
Tak, trochę boję się.
Ma pani tam swoich bliskich?
Mam bliskich, mam córkę, mam wnuki, mam niewielką rodzinę.
I czy oni tutaj będą chcieli przyjechać?
No jak będzie się strasznie tam działać, to chciałabym, aby przyjechali.
Jak podały wczoraj amerykańskie media, służby wywiadowcze USA mają informację, że rozkaz do ataku na Ukrainę został już przekazany wojskowym w ostatnich dniach. Według planów atak ma objąć cały kraj wraz z uderzeniem w największe miasta i ma być zakończony okupacją. A premier Wielkiej Brytanii w weekend oznajmił, dowody sugerują na to, że Rosja zamierza rozpętać największą od 1945 roku wojnę w Europie. To przerażające informacje. Jak do sytuacji podchodzą kaliszanie?
Obawiają się panowie wojny, śledzą tą sytuację na Ukrainie. Co panowie myślą?
Nie wiem, czy się trzeba obawiać wojny. Na razie toczą się jakieś rozmowy. No wojna, mam nadzieję, nas nie obejmie, a no, łączymy się, że tak powiem, się duchowo z narodem ukraińskim. No to wszystko.
Nie popieramy Rosjan, nie popieramy na pewno. To byłby wielki błąd, bo mogłoby się przenieść to później stopniowo, stopniowo coraz dalej by mogli przesuwać.
Komuniści stali się imperialistami.
Tak. No to cóż jeszcze państwo by chcieli wiedzieć.
Czyli są ogólnie panowie spokojni, jeżeli chodzi o Polskę.
Spokojni jesteśmy oczywiście. Na razie tak, na razie jesteśmy spokojni. A co będzie dalej, no to musimy czekać.
Ja tam nie interesuję się.
Ale nie obawia się pan, że przyjdzie wojna?
A już tam w tym wieku to się nie ma czego obawiać. Ci młodzi niech się obawiają. Ale my to już tak poddorne jesteśmy.
W ogóle na ten temat to <laughs> nie chce mi się gadać w ogóle, wie pani co, bo to wszystko, co jest w tej chwili w tej telewizji pokazywane, to nie wiadomo, gdzie jest prawda. No jest przykro, że do takiego czegoś dochodzi, no nie powinno być takiej eskalacji, no. Ale my nic na to nie poradzimy. Są na górze, niech myślą.
Ja uważam, że śledzę, bo śledzę, ale chyba raczej nie. Putin tylko straszy. Moim takie zdanie.
Czyli jest pan spokojny i nie obawia się pan?
Nie. Mi się wydaje, że to jest tylko jakieś zastraszenie, pokazanie swojej tam siły i że coś tam może zrobić, ale chyba nie będzie.
Nie śledzę.
A nie obawiasz się wojny?
Obawiam się, obawiam, nie obawiam.
Jesteś spokojny?
No w miarę.
A tu kolega?
Ja nie interesuję się tym w ogóle.
Czemu?
Nie mój kraj.
No ale to może też się do nas przenieść.
No i co? <laughs> To wyjadę.
Ten Putin co wyprawia, to się świat boski. No przecież jak wojna nam się tu sypnie, no to w pale się nie mieści. Masakra jest, co on robi.
Ale obawia się na przykład pani, że to też przyjdzie do nas?
No na pewno tak, no bo my mamy blisko granice, nie? Te płoty, co to oni postawili, to też jest komedia, no bo tam dzieci umierają, to wszystko jest masakra. No jest bardzo, bardzo źle. W tej chwili no ludzie wykupują na masę, się tu, nie wiem, chyba na wojnę szykują. No a ceny tak windują tutaj, że w Polsce jest masakra. Ja przyjechałam z pracy i nie mogę się tu odnaleźć.
Nie obawiam się.
No ale tam nie jest ciekawie.
No wiadomo, że nie jest, że może w każdej chwili wybuchnąć wojna. A co będzie, zobaczymy.
Czy śledzi pani sytuację na Ukrainie?
Nie, nie oglądam wiadomości.
A nie obawia się pani tej wojny? Że to do nas też może przyjść?
No może przyjdzie, nie wiem.
Dla mnie to jest przerażające, koszmarne, niezrozumiałe po pierwsze. Awantura dwóch mocarstw o wpływy na globalnym na ziemi.
A nie obawia się może pani, że to też do nas może przyjść?
Obawiam się. Oczywiście, bo to może się wymknąć spod kontroli, jak jednym, jak i drugim.
Niestety taka sytuacja nastała, że to nic nie wiadomo, nic nie idzie przewidzieć w tej chwili. Nie chcielibyśmy, na pewno nikt by tego nie chciał, ale sytuacja jest naprawdę groźna. To tylko to, co my wiemy, ale jak to wygląda w rzeczywistości.
No jest bardzo trudna. Sytuacja jest bardzo trudna.
No nie wiadomo, nie wiadomo, ale najlepiej, żeby nic złego się nie wydarzyło, bo jesteśmy tak blisko, jesteśmy Polakami. No i chcemy żyć spokojnie.
No współczuję tym naszym sąsiadom, nie powinno tak oczywiście być. No. Mam nadzieję, że to się wyklaruje jakoś, że pozytywnie będzie, bez żadnych walk.
Wojewoda skierował w ostatnim czasie do Urzędu Miasta Kalisza zapytanie dotyczące możliwości zakwaterowania potencjalnych uchodźców z Ukrainy. Takie rozeznanie rząd prowadzi w całym kraju.
Należało wskazać obiekty, w szczególności podległe miastu, w których byłaby możliwość czasowego zakwaterowania cudzoziemców. Miasto Kalisz wskazało Halę Arena oraz Ośrodek Sportu, Rehabilitacji i Rekreacji w Kaliszu przy ulicy Łódzkiej, gdzie znajduje się odpowiednie zaplecze sanitarne, a warunki pozwalają na przyjęcie grupy co najmniej 50-osobowej. Wskazano również wszystkie hotele na terenie Kalisza. Wszystkie te obiekty wskazano z zastrzeżeniem konieczności dokonania uzgodnień z właścicielami czy administratorami tych obiektów.
Kwestie organizacyjne i finansowe nie są na razie podejmowane.
Jedna wichura odeszła, ale przed nami kolejne pod nazwami Antonina i Bibi. IMGW ostrzega, że będą one kształtować pogodę w kraju i oznacza to, że wciąż można spodziewać się silnego wiatru, opadów deszczu i burz. Wszystko przez zmiany klimatu i naszego położenia geograficznego, gdzie brakuje naturalnej blokady, która mogłaby sprawić, że pogoda będzie mniej dynamiczna.
Tegoroczny luty jest rekordowym miesiącem pod względem nasilenia się zjawisk pogodowych. Od 70 lat jest także, jak na razie, najcieplejszy, a teraz występują bardzo silne porywy wiatru. Polskę, zwłaszcza nasz region, nawiedziły już bardzo silne i niszczycielskie wiatry. Ale to nie koniec. IMGW ostrzega przed dwoma kolejnymi groźnymi niżami. Dziś nad Polską pojawiła się Antonina, dynamiczny niż, który przemieścił się z Danii nad Bałtyk. Dał o sobie znać w ciągu dnia, ale kontynuacja wiecznej pogody będzie również w nocy. Oprócz wiatru przyniesie deszcze i lokalne burze. We wtorek wiatr będzie jeszcze silniejszy, a porywy osiągną prędkość do 90 km na godzinę. To za sprawą kolejnego niżu Bibi, który pojawi się w nocy z wtorku na środę i w środę. Synoptycy przewidują także opady deszczu, które przerodzą się w burze. W środę Polska będzie pod wpływem głębokiego niżu. Oznacza to, że znów mocniej zawieje wiatr w porywach do 80 km na godzinę. Poprawa pogody dopiero w czwartek. A jaka pogoda będzie w Kaliszu?
Dziś wieczorem na niebie sporo chmur, a na termometrach 3 stopnie Celsjusza. Zawieje mocniejszy wiatr z porywami do 45 km na godzinę. Na barometrach niskie wartości ciśnienia. W nocy podobnie, nadal popada i zawieje. We wtorek niebo z zachmurzeniem umiarkowanym, na słupkach rtęci 3 kreski powyżej zera. Znów wzmocni się siła wiatru z silnymi porywami. Ciśnienie gwałtownie będzie wzrastać. Wieczór i noc deszczowa, na termometrach 2 stopnie na plusie. Uspokoi się wiatr. W środę od samego rana będzie padał deszcz, termometry wskażą 4 stopnie Celsjusza. Wciąż będzie wiało. W ciągu dnia temperatura wzrośnie do 6 stopni na plusie. Przez cały dzień będzie wietrznie, a porywy osiągną prędkość nawet 60 km na godzinę.
W niedzielę zmarł Jerzy Aleksander Split, wieloletni dyrektor Muzeum Okręgowego Ziemi Kaliskiej, archeolog, historyk, popularyzator historii Kalisza i regionu. Miał 65 lat.
Jerzy Split urodził się w Złotowie w 1957 roku. Od 1982 roku był pracownikiem Muzeum Okręgowego Ziemi Kaliskiej, a w latach 1997 do 2015 jego dyrektorem. Pracował w muzeum do dzisiaj. Był autorem i współautorem wielu książek, publikacji historycznych i popularno-naukowych na temat Kalisza oraz południowej Wielkopolski. Stworzył scenariusze do blisko 50 wystaw muzealnych. Był współtwórcą Grodu Piastów na Zawodziu, w znacznym stopniu przysłużył się zwiększeniu znaczenia Kalisza na szlaku piastowskim. Był radnym pierwszej kadencji Rady Miasta i członkiem zarządu miasta w latach 1993-1994. W minionym roku Jerzy Split był wyróżniony odznaką honorową miasta Kalisza.
Pogrzeb odbędzie się w środę o 13 w Kościele Świętej Rodziny na Rogatce. Zmarły spocznie na cmentarzu komunalnym. Poważny wypadek na terenie gminy Koźminek. W miejscowości Smułki osobowy Peugeot z dużą siłą uderzył w drzewo. Kierowca walczy o życie w kaliskim szpitalu.
Poważny wypadek na terenie gminy Koźminek w miejscowości Smułki. Osobowy Peugeot z dużą siłą uderzył w drzewo. Kierowca walczy o życie w kaliskim szpitalu. Do zdarzenia doszło w sobotę po 18. Na drodze Smułki Oszczeklin Peugeot wypadł z drogi i uderzył w drzewo. Kierowca był zakleszczony w samochodzie, wydobyli go strażacy. Ze wstępnych ustaleń policjantów wynika, że 39-latek jadąc Peugeotem z nieustalonych przyczyn zjechał z drogi i uderzył w drzewo. Stan kierującego jest poważny, informuje nas aspirant Anna Jaworska-Wojnicz, rzecznik prasowy kaliskiej policji. Mężczyzna w ciężkim stanie trafił do szpitala. Okoliczności wypadku wyjaśnia policja. Od mężczyzny została pobrana krew na zawartość alkoholu. Droga na czas działań służb była zablokowana. Auto było na kaliskich numerach rejestracyjnych.
Oferty były trzy, ale dwie z nich nie spełniały wymogów formalnych, dlatego Dom Sąsiedzki przy ulicy Podgórze ponownie poprowadzi Stowarzyszenie MultiArt. Na ten cel organizacja dostanie z budżetu miasta ponad 430 tysięcy złotych.
O prowadzenie domu sąsiedzkiego, czyli miejsca, które ma aktywizować społecznie mieszkańców okolic ulicy Jabłkowskiego i Podgórza, oprócz Multiartu ubiegała się jeszcze Fundacja Polska Jutra oraz Stowarzyszenie Głos Kaliszan. Obie organizacje nie dopełniły jednak wszystkich formalności, stąd ich oferty zostały odrzucone. Do zadań prowadzących dom sąsiedzki należeć będzie m.in. utrzymanie pomieszczeń, organizacja różnych wydarzeń i spotkań z mieszkańcami, rozpoznanie potrzeb społeczności lokalnej i ich zaspokajanie, współpraca z jednostkami Urzędu Miasta w zakresie działań rewitalizacyjnych obszaru ulic Jabłkowskiego Podgórze. Dom sąsiedzki czynny będzie od 1 marca.
Mocna, oparta na faktach, wielowymiarowa historia, a jej ważnym tłem w dużej mierze został nasz zamek przy Łódzkiej. W niedzielę kaliszanie jako pierwsi zobaczyli film Mój dług. Uroczysta prapremiera odbyła się w kinie Helios w Galerii Amber.
25 lat, rozumiesz?
Tą sprawą żyła cała Polska. Próbujący rozkręcić własny biznes Sławomir Sikora i Artur Bryliński stają się ofiarami bezdusznego gangstera, który nalicza im fikcyjny dług. Wymuszenia, pobicia, zastraszenia stają się przez wiele miesięcy ich codziennością. Gdy staje się dla nich jasne, że nie mogą liczyć na pomoc policji, a ich prześladowca zaczyna grozić ich rodzinom, młodzi mężczyźni nie wytrzymują i opracowują plan zastraszenia swoich oprawców. Plan jednak wymyka się spod kontroli i dopuszczają się podwójnego morderstwa. Ich historię pokazał Krzysztof Krauze w Głośnym Długu i to w dużej mierze dzięki temu filmowi Sławomir Sikora zbiera 37 tysięcy podpisów pod swoim wnioskiem o ułaskawienie. Skazany na 25 lat więzienia, wychodzi na wolność po 10 latach.
Jeżeli zamknie się człowieka na 3 lata do więzienia, na 3 lata, to zachowuje się po wyjściu tak, jakby zamknąć dużego psa do beczki 200-litrowej na 24 godziny i go wypuścić na wolność. Niedawno rozmawiałem z Elą Mackiewicz z Newsweeka. Znamy się od 2004 roku, kiedy Elka też walczyła o ułaskawienie. I Elka mówi, ale ty jesteś teraz normalny. Tylko że ja jestem kilkanaście lat na wolności. Po 50 założyłem rodzinę, mam trójkę dzieci i mam synusia.
Przybrany synuś to Bartosz Sak, który w filmie wciela się w postać Sławomira Sikory. Fizyczne podobieństwo obu panów jest uderzające, a przed młodym aktorem postawiono duże wyzwanie, by znaleźć swoją ścieżkę do pokazania osobowości człowieka poddanego tak traumatycznym przejściom.
Trzeba wiedzieć, że możesz wrócić do siebie, no nie? Kiedy jesteś na chwilę Sławkiem Sikorą. Także Nie miałem czegoś takiego. Ciężkie było to, bo kręciliśmy w oryginalnym więzieniu, więc wchodząc do takiego miejsca masz również oryginalny klimat, oryginalne napisy na ścianie. Ale jak już się zanurzasz, no to wchodzisz w to, a później musisz mieć po prostu twardą psychę, żeby wyjść, no i tyle.
W filmie zobaczymy głównie więzienne losy Sikory i jego drogę do ułaskawienia. Lwia część historii toczy się w murach naszego dawnego zakładu karnego przy Łódzkiej. Ekipa w Kaliszu spędziła 9 dni w lipcu 2020 roku.
To miasto naprawdę pokochałem. Nie tylko na to, że jest ze względu na Urząd Miasta i prezydenta, natomiast jeżeli chodzi o ludzi. Współpracowałem z nimi podczas filmu i było naprawdę cudownie. Grali tutaj statyści, którzy są mieszkańcami Kalisza i byli bardzo szczęśliwi, zadowoleni. Ja z nich też. Natomiast chciałem podziękować jeszcze raz, to jest dla mnie bardzo ważne, bo gdyby nie miasto Kalisz, to ten film nie powstałby.
Swoją rolę w ułaskawieniu Sławomira Sikory odegrał również ówczesny szef kancelarii prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego, Ryszard Kalisz, i w Moim długu również go zobaczymy.
Miałem okazję wtedy znać Sławomira Sikorę z akt. Dzisiaj go znam w rzeczywistości i ciągle powtarzam apel. Ciągle powtarzam apel, aby nie osądzać ludzi wtedy, kiedy jest komunikat prokuratury. A tak do dzisiaj się bardzo często zdarza. Są nawet i były lincze, są ludzie niektórzy zaszczuci, niszczy im się później życie. Także ten film jest również przestrogą, że poczekajmy, wniknijmy głęboko, ale to bardzo w motywy. Wniknijmy w ten moment i stan psychiczny, taki głęboki stan psychiczny, kiedy człowiek przez działanie innych ludzi już nie widzi niczego więcej poza tym swoim chęcią spokoju.
Życie nie jest czarno-białe po prostu. I w każdej sytuacji i w każdym człowieku są różne odcienie i też każdy przeżywa z nas tragedię i nawet ktoś, kto popełnił zbrodnię, też cierpi i kiedy wchodzisz w jego cierpienie i widzisz, doświadczasz, no to też je przeżywasz po prostu.
Po konferencji prasowej sala wypełniła się widzami. Brali w niej udział zaproszeni goście, kaliszanie, którzy statystowali w filmie i mieszkańcy, którzy zdobyli bilety w ogłaszanych przez miasto konkursach.
Nie spodziewałem się, że tak dużo ludzi przyjdzie obejrzeć nasz film. Ja go nazywam projektem. 20 lat przygotowywałem ten film.
Ja widzę naprawdę pełną salę. Serdecznie wam, kochani, dziękuję, że przyszliście i możecie razem z nami ten film obejrzeć. Dziękuję wam, bo jesteście Kaliszanami, a dzięki Kaliszowi ten film powstał.
Ja się bardzo cieszę, że miasto Kalisz przyłączyło się do tego projektu. Mam nadzieję, że powstał film, który na trwałe wpisze się do historii polskiego kina. Dla mnie najważniejsze jest to, że ten obiekt, który od 2015 roku stał nieużytkowany i był problemem jakby tu dla nas wszystkich, widzieliśmy, jak niszczeje, dostał swoje drugie życie. Dostał to życie również dzięki panu generałowi, który to miejsce w tak doskonały sposób zagospodarował i dostał drugie życie dzięki ekipie tego filmu.
Szkoła Wyższa Wymiaru Sprawiedliwości kształci więzienników do tego trudnego zawodu. Tutaj sporo tym padło o tym zawodzie. Za chwilę Państwo zobaczycie też kawałek naszej pracy. Cieszę się, że obiekt kaliski naszej szkoły, która jest szkołą warszawsko-kaliską, a jeden z tych naszych obiektów kaliskich, więzienie, który na co dzień służy kształceniu praktycznemu więzienników po to, żeby ta kara była jak najlepiej wykonywana. Staje się także obiektem filmowym. Zapraszamy ekipy filmowe, zapraszamy do produkcji. Ta współpraca jest ciekawa.
Po seansie na sali wybrzmiały brawa. Był czas na rozmowy, autografy i zdjęcia z aktorami i twórcami i na podzielenie się na gorąco swoimi odczuciami.
Fantastyczny, naprawdę. Trochę mocna scena była jednak, gdzie odwróciłam oczy, jak było to obcinanie głów, ale reszta fantastyczna.
Jaką naukę pani dla siebie bierze z tej historii?
Z tej historii nie wiem. Że zawsze trzeba walczyć o siebie? Chyba, tak mi się wydaje.
Walczyć o siebie, o swoje prawa, tak? I o swoje zdanie.
Dobry film, wydaje mi się, aczkolwiek sama historia bardziej mnie urzeka. Aczkolwiek no, muszę jeszcze ochłonąć.
Bardzo dobrze emocjonujący film przede wszystkim i podobały mi się wstawki dźwiękowe. Powiem pani szczerze, jestem pod wrażeniem.
Wrażenia bardzo fajne, bardzo ciekawe. Film się podobał. Co mogę powiedzieć? No, naprawdę, no, oczywiście tak, jako kojarzę, bo byłem też jako statysta, więc całkiem przyjemnie.
No i nasz Kalisz zagrał, prawda? Jeżeli pan kojarzy, no jest pan, rozumiem.
Zobaczyliśmy, jak wygląda to od środka, teraz zobaczyliśmy, jak to wygląda, że tak powiem, na zewnątrz już przy filmie. Bardzo sympatycznie, fajnie.
Fajna przygoda na planie.
Oczywiście, bardzo fajna przygoda i dużo ludzi poznaliśmy, tak?
Podobało się, naprawdę podobało się i polecamy dalej.
Naprawdę warto go obejrzeć, między innymi po to, by uświadomić sobie, jak wielką wartością jest wolność i by zobaczyć mnóstwo robiących niesamowite wrażenie kadrów z naszego kaliskiego zamku i z Kalisza. Film na ekrany kin wchodzi w piątek, 25 lutego. I w filmowym nastroju kończymy poniedziałkowe wydanie. Z nowymi informacjami czekam na Państwa w środę. Zachęcam do korzystania z naszego portalu Fakty Kaliskie i życzę spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.